Witajcie, z tej strony QQS, ponownie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać Bburago Metal Kit, a mianowicie model Dodge Vipera w wersji Coupe z 96 w skali 1:24. Zanim przejdę do właściwej recenzji, opiszę tak pokrótce opakowanie. Akurat niestety nie posiadam już żadnego opakowania, a miałem trochę metal kitów. Zacznę może od strony tytułowej. Jak widzimy, tutaj mamy logo producenta, główna grafika samochodu, napis Dodge Viper GTS, charakterystyczne logo firmy, rok 96, Coupe, jakość, no, wykonanie włoskie, skala 1:24, tutaj ostrzeżenie przed zadławieniem przez dzieciaki, logo serii, Metal Kit. Z boku mamy pokazane, jakie podstawowe tutaj funkcjonalności ma nasz model. Otwierane klapa silnika, otwierane drzwi i skręcane koła wraz ze skręconą kierownicą. Bardzo ładny detal. Tutaj nie przejmujmy się tymi krawędziami, dlatego że to jest jeszcze owinięte w folię, a jeszcze tej folii nie zdjąłem. Będziemy ją zdejmować niedługo. No i ciekawostka. Pisze niby, że zestaw jest od 8 lat, ale powiem Wam, że lepiej, żeby ktoś dorosły pomagał w składaniu tego modelu, dlatego że łatwo uszkodzić tutaj elementy, a mianowicie chodzi mi o tylnią szybę, ale o tym jeszcze będę opowiadał. Z drugiej strony mamy pokazane inne modele, które też są właśnie z tej serii do składania. W sklepie widziałem jeszcze w skali 1:18 modele, jak również oczywiście firmy Bburago, jak również motorki, o których już wspominałem w jednej z recenzji. Ale to tak w ramach ciekawostki. Ok. No i czas otworzyć. A już widzimy dodatkową graficzkę. To bardzo pozytywnie wpływa na producenta moim zdaniem. Znaczy, że on dba o takie detale właśnie. Dobra, bez względnego mojego gadania już przechodzimy do zawartości pudełka. Czyli pierwszy woreczek. W tym woreczku znajduje się, podejrzewam, coś w rodzaju instrukcji. Mamy tutaj pokazaną instrukcję. Mam nadzieję, że coś będzie widocznego. Pokazane są inne modele dostępne z serii, taka lista w skali 1:24. Tu to samo w skali 1:18.
No i przejdźmy do kolejnej karty. No tutaj już mi wysypały się naklejki. Już skorzystam z okazji. Czyli elementy tutaj deski rozdzielczej. Podejrzewam, że jakieś lusterka, migacze, no i te charakterystyczne białe pasy, które przy tym oświetleniu są wręcz rewelacyjnie pokazane tutaj na tym. No ale mówi się trudno. Otwieram stronkę. To jest kolejna naklejka. Tym razem ta naklejka będzie na... Zaraz zobaczymy. O, jest. GTS Coupe. Ona będzie na taką podstawkę, do której będzie można auto przymontować. No i co? Mamy tutaj krótką instrukcję. Powiedziane jest, w jaki sposób które naklejki nakleić. A ta najbardziej właściwa instrukcja... To ona tak dziwacznie jest trochę, ale mówi się trudno. Czyli pokazane jest, który element z którego woreczka powinien, jak powinien zostać połączony z resztą. Elementy karoserii, elementy wewnętrzne, elementy silnika, no i ta najbardziej część nadwozia, czyli tutaj układ kierowniczy koła i jak wchodzą śrubki. Tutaj akurat dwie. Z drugiej strony mamy informację o... nawet nie wiedziałem, tutaj są informacje o prototypie. Mam nadzieję, że tu jest coś widoczne. Na razie nie będę może tłumaczył. Co nieco jest opowiedziane o konstrukcji i o detalach malowanych. To jest w różnych językach, ale ja się tutaj głównie na angielskim skupię. Szkoda, że ona nie ma takiej formy książeczki, tylko że jest taka rozwijana jak mapa. To może być trochę denerwujące przy montowaniu, ale myślę, że damy radę, tym bardziej, że producent twierdzi, że to jest odpowiedni model dla dzieci powyżej 8 roku życia. To jest pierwszy woreczek, czyli mamy tutaj koła. Jest ich 5, bo jeden pójdzie do bagażnika. Elementy silnika, te najbardziej zewnętrzne, też spakowane jest to do woreczków. Co mamy następnego? Ojej. Tutaj mamy szybkę i elementy, jak sądzę, lamp. Lampy są, migacze jakieś. Tutaj będziemy mieć no też elementy wewnętrzne takie jak krzesła, no i oponki. No.
Ja kiedyś miałem już wersję coupé i coś mi się kojarzy, że ja chyba miałem ten element w kolorze szarym, a teraz jest w kolorze czarnym. No niestety jak go składałem, jedna rzecz mi się zniszczyła. Mianowicie właśnie chodzi mi o tylnią szybę, ona mi się tutaj uszkodziła w jednym miejscu. Mam nadzieję, że ten problem zostanie tutaj już rozwiązany. Ale to tylko moja nadzieja. Mam nadzieję, że teraz uda mi się normalnie to złożyć bez żadnych niepotrzebnych ofiar. No, mamy rury wydechowe, tak jak na Vipera przystało. Ale z tego co pamiętam, Viper on powinien mieć po bokach jeszcze, bo to jest bardzo charakterystyczne dla tego typu samochodu. No i silnik. To jest jedna rzecz, która charakteryzuje firmę Bburago, że oni dbają o takie detale jak właśnie silnik. Część producentów w ogóle on to nie dba, albo, że tak powiem, jest to rzecz drugorzędna dla nich. No i mamy podwozie. Viper GTS, skala 1:24, zrobione we Włoszech. Niestety obawiam się, że to nie było widoczne. Podstawka to jest fragment taki plastiku. Można tutaj śrubkę wkręcić i dokręcić do samochodu, dać naklejkę i można postawić na półce. Problem jest tylko wtedy, kiedy mamy dużo takich modeli. To już wtedy, że tak powiem, takie podstawki bywają denerwujące. No dobrze, opowiedziałem o tym, co znajduje się wewnątrz pudełka, ale nie powiedziałem teraz o najważniejszej rzeczy, czyli o metalowej karoserii. To już chyba więcej nic nie będzie. Jest ona opakowana w osobne pudełko. <laughs> W osobne pudełko, w osobną folię. A, grzechem by było nie otworzyć jej. Zostawiamy to z boku. Szmatka. Jak ona jest bardzo mięciutka. Sam raz do czyszczenia modelu. I mamy karoserię Dodge'a Vipera GTS Coupe 96. Otwierany przód. Otwierane tutaj drzwiczki. Firma Bburago. O, tutaj będzie lepiej widoczna. No i co? Myślę, że można już zacząć składanie modelu, ale może trochę przyspieszę tą wideo recenzję, dlatego że zależy mi na tym, żeby nie była ona zbyt długa, ale żeby była w miarę treściwa. Dlatego poszczególne elementy... Dlatego nie będę pokazywał wszystkiego, jak się składa, tylko może pokażę takie najtrudniejsze elementy albo po prostu efekty poszczególnych złożeń. Czy będę naklejał teraz naklejki? No fajnie by było, ale nie wiem jeszcze, zobaczymy.